Cześć, to Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jaką kuchenkę gazową wykorzystuję w swoim kamperze. Kupiłem najprostszą kuchenkę turystyczną, gazową, jakich jest wiele, czy w Castoramie, w Leroy, czy w dowolnym sklepie budowlanym, turystycznym, czy na Allegro. Moja z firmy Global Trade. Ale jak mówię, najprostsza kuchenka, czyli ma miejsce na kartusz gazowy. Ja kupuję takie na Allegro, dzięki temu są za jakieś cztery pięćdziesiąt za kartusz, zależy jak dużo kupicie za jednym zamachem. To, co mi się podobało, to że ona ma jeszcze ze sobą przejściówkę, gdybyście chcieli podłączyć butlę gazową, a nie kartusz. Wtedy też możecie z tej kuchenki korzystać. Ja używam kartusza akurat, na tyle rzadko jeżdżę, a to dla mnie jest na tyle wygodne, że mogę po prostu podłączać. Oczywiście pamiętajcie, że ten dzióbek musi być tutaj równo, inaczej nie zamontujecie kartusza, blokujecie i kuchenka jest gotowa do użytku. Żeby odpalić kuchenkę, musicie pokrętło przekręcić do samego końca i wcisnąć. Wtedy, jak widzicie, iskrownik zadziała. Możecie zacząć gotować. Ja jeszcze przy okazji tej kuchenki chcę Wam pokazać, co kupiłem na AliExpress za chyba szesnaście złotych. To jest taka osłona do kuchenki. Parę razy jej używałem. Sprawdzała mi się, czyli kiedy było wietrznie i musiałem, czy chciałem gotować na zewnątrz, no bo była ładna pogoda. Coś takiego rozstawiam, już Wam pokazuję. To wygląda tak. To są po prostu blaszki, które możecie rozłożyć wokół palnika, żeby osłonić przed wiatrem. Jako że mam tylko jedną rękę wolną, to dajcie mi chwilkę. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że dzięki temu jest stabilniejszy płomień. Więc jako że to kosztuje tam około właśnie szesnaście złotych, zdecydowałem się na to i jestem zadowolony z tego rozwiązania. Kuchenka się sprawdza, jest bardzo wygodna. Ostatnio jak byliśmy tydzień w podróży, to zużyliśmy bodajże dwa kartusze, gotując zawsze śniadanie, czasami obiad i zawsze kolację, więc wydajność wydaje mi się spoko, że na tydzień wydaliśmy jakieś dziewięć złotych na gaz. No i to tyle. Krótki filmik o kuchence gazowej. To, że to ma też walizkę, no ta walizka nie jest jakiejś super jakości, ale ja to przechowuję, bo mam też specjalną szufladę akurat tylko i wyłącznie, żeby przechowywać kuchenkę gazową, jak pokazywałem, pokazując moje prace nad szufladami, więc to jest po prostu fajnie, że to jest walizką. Teraz czekam, aż się zagotuje. Podaj sobie zrobię herbatę, a wam dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej, życzę miłego dnia.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.